Hej ludzie, Paziu tutaj. Wiecie, że nadchodzący Dragon Age cztery nie powinien być porównywany do Baldur's Gate'a trzy. Taką już narrację budują pismaki growe. Przepraszam dziennikarze, przepraszam ludzie piszący o grach. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego się tak dzieje, że panowie e, pismaki już się szykują do momentu, w którym będą musieli usprawiedliwiać osiem, dziewięć, może dziesięć na dziesięć, chociaż, chociaż wątpię, jakie wystawią Dragon Age'owi czwórce po jego premierze. Bo nie wiem, czy zauważyliście, ale od jakiegoś czasu jest taka sytuacja, że pojawia się gra, która była nahypowana, która była od dużego studia, która była stworzona za grube miliony i ona nie spełnia pokładanych e, nadziei, pokładanych wymagań. I pismaki dają te dziewięć na dziesięć, osiem na dziesięć, piszą, że to jest gra generacji. Potem tą grę generację do ręki biorą gracze i co się okazuje? Ni cholery to nie jest gra generacji. Że ta ocena jest trochę zawyżona. I potem te pismaki bronią tej oceny. Mówią, że nie da się inaczej robić recenzji. Pokażcie mi obiektywną recenzję. Wiecie, tu nie chodzi o to, żeby recenzja była obiektywna w stu procentach. Tu chodzi o to, o to, żeby ta gra była rzetelna. Jeżeli czytam wysryw pana e, Pismaka z P P E, gdzie u niego no, spadki animacji, bugi i inne rzeczy nie, dysfa- nie dyskwalifikują gry z oceny wysokiej jak dziewięć na dziesięć czy dziesięć na dziesięć, to się zastanawiam, co ten idiota robi, że pisze w serwisie. Wiecie, wyobraźcie sobie recenzję na przykład samochodu, który nie skręca w prawo, który ma problem ze skręcaniem w prawo i recenzent mówi, wciąż to jest wyborny samochód, tylko nie skręca w prawo, bo koło odpada. Ale to jest wyborny samochód. Wyobraźcie sobie recenzję filmu, chociaż z recenzjami filmu też jest tak, że teraz to już podupadły, ale weźmy sobie recenzję filmu i połowa filmu jest niedokończona. A pan recenzent, no nie no, film jest super. Film dla mnie dziesięć na dziesięć i te efekty specjalne mi nie przeszkadzają. Mało tego, w tym samym wysrywie swoim pan Pismak napisał, że o, trzeba czytać całą recenzję, bo oceny są dla P R-owców i dla wydawcy.
Gościu, ty żeś powiedział właśnie, że jesteś skorumpowany. Ty żeś właśnie powiedział, że żeby się utrzymać przy korycie, to nastawisz dupę i pozwolisz, żeby Microsoft, Sony, no żeby nie mogę powiedzieć Activision i Bethesda, bo to wszystko pod Microsoft i inne firmy mogły cię rąbać w dupsko. Wiecie dlaczego? Dlatego, że wydawcy mogą w inny sposób wpływać na recenzję. Na przykład nie przesłać kodu, bo pani, o Boże, pani Kasia zapomniała wam wysłać kodu na kolejną część gry, którą poprzednio zjechaliście. O mój Boże, o nie, pani Kasia przesta- zapomniała wam wysłać bilety na e, prezentację godzinnego dema w Los Angeles, w Paryżu, czy w innych miejscach. Wiecie, pani Kasia zapomniała, ale może w następnym rzucie, może przy następnej okazji pani Kasia nie zapomni. Bo zauważcie, że dziwnym trafem, na przykład na takim P P E, można napisać newsy obiektywnie. I jako takie podejście redakcji wrzucać cytaty graczy, na przykład z Twittera. Wiecie po co? Żeby potem może nie narazić się na gniew pani Kasi z P R-u. Bo gry stały się olbrzymim biznesem i coś takiego jak rzetelna recenzja mogłaby zepsuć to podejście. I dlatego właśnie mamy takie kanały jak Arkadikus czy Kifa, które wzrastają w siłę, w subskrypcje i wyświetlenia. Bo ludzie szukają rzetelnych informacji. Ja wiem, że oni czasem przesadzają, czasem mają inne podejście, ale to każdy człowiek ma inne podejście. Ale przynajmniej wiesz, z czego to wychodzi. Że nie ma czegoś takiego jak na przykład pieprzenie w recenzji, nie wiem, Diablo cztery na e, gry online i potem powiedzieć, to jest najlepszy hack slasher, a potem pisać artykuły pod tytułem, co można naprawić w Diablo cztery. Mimo że dałeś dziewięć na dziesięć czy tam dziesięć na dziesięć. No w ogóle to, to tutaj to P P E to jest królem. Dać dziesięć na dziesięć Starfieldowi, a za trzy miesiące dać napis, mogło być lepiej. Ale bycie na e, trailerze z ocenami Starfielda to już lepiej smakuje, nie? To już za to można dać dupę. I słuchajcie, kiedy ja widzę właśnie takie przygotowania do dania dupy za Dragon Age'a czwór-, czwórki, to po prostu krew mnie zalewa. Czysto po prostu krew mnie zalewa. Wiecie, jaki Baldur's Gate ma swoje problemy.
I jeżeli byłaby fizyczna wersja, a ja bym ją jeszcze raz ograł całego Baldur's Gate'a trójkę, by wam powiedzieć, jak ta cała sytuacja wygląda dokładnie, bo muszę sobie odświeżyć. Co tak patrzycie na prawą stronę? Tam coś tam stoi, ale nie wiem co. Fizycznego Baldur's Gate'a wydanego w Europie nie ma, nie? Ale co jest jeszcze śmieszniejsze, Baldur's Gate i gry BioWare'u mają bardzo wiele wspólnego. Oprócz tego, że BioWare stworzył Baldur's Gate'a jedynkę i dwójkę. Ale nastawienie na narrację, budowanie drużyny, więzi pomiędzy członkami tej drużyny, to co, to nie jest gra BioWare'u? Pod tym względem nie mogę porównać Baldur's Gate'a trójki i BioWare'u? A nie mogę, zapomniałem. Kurde, nie mogę, bo jedna gra to jest gra akcji, a druga to jest taktyczna. I tutaj to niszczy wszelkie porównania. Do jasnej cholery. Ja już, ja już słyszałem jednego oświeconego, który powiedział, no nie każda gra musi być hardkorowym er pe gie. Nie musi być. Ale po to wychodzą gry wybitne. Nie idealne, ale wybitne jak Baldur's Gate trójka, żeby do tych gier porównywać. Żeby wymuszać na wielkich korporacjach, które przez dziesięć lat tworzyły grę, żeby po prostu dowoziły. Bo wiecie co, jak wyglądała sytuacja Larianu i BioWare'u dziesięć lat temu? Larian tworzył Dragon Commandera. Strategię, gdzie już tam były rozwinięte relacje pomiędzy postaciami. Ale to była strategia. A wiecie co robił wtedy BioWare? Wtedy BioWare kończył pracę nad e, Inkwizycją. Wcześniej wydał Mass Effecta trójkę i wydał sześć gier na, w trakcie trwania jednej generacji. Dragon Age jeden, dwa, trzy i Mass Effect jeden, dwa, trzy. Co BioWare zrobił przez ostatnią generację? Anthema i Mass Effect Andromeda. Co zrobił Larian? Divinity jeden, dwa i wydał Baldur's Gate'a. Więc nie wiem, czy jest lepsze porównanie, jeżeli chodzi o drogi. Bo BioWare wywozi, wywodzi, wywozi się z... Dobra, przejęzyczyłem się mniejsza z tym. Wywodzi się z gier, które tworzy teraz Larian. I tutaj podejście do narracji, tworzenia relacji pomiędzyludzkich będzie można porównać. Tym bardziej, że Larian nie jest stud- studiem wielkiego wydawcy, tylko są niezależnym studiem.
Ale dużym studiem, bo to też nie można mówić, że to jest małe studio, to jest duże studio, które ostatnio się otworzyło w Warszawie i gratuluję. Mam nadzieję, że C V-ki moich przyjaciół będą tam wzięte pod uwagę. Ale nie porównywanie Baldur's Gate'a trójki do Dragon Age'a czwórki, bo Dragon Age czwórka jest prostszy, jest słabszy, jest wzorowany na podstawie e, Hogwarts Legacy. Już takie porównania padły od ludzi, co widzieli godzinne demo gameplayowe. No to nie, słuchajcie, nie. Bo jeżeli robisz grę pod szyldem BioWare'u, jeżeli robisz grę pod szyldem Bethesda, jeżeli robisz grę pod szyldem Blizzarda, to ty masz trudniej. To ty masz z automatu trudniej, masz większe wymagania. Rozumiecie? Masz większe wymagania, ale pismaki tego nie rozumieją, bo dla pismaków liczy się to, żeby E A ich zaprosiło, żeby Namco Bandai ich zaprosiło, żeby ktokolwiek ich zaprosił na wyjazd, żeby się nażarli, żeby się najechali. A te wszystkie takie obniżanie wymag- wymagań i oczekiwań do Dragon Age'a czwórki pokazuje tylko, że nawet oni wiedzą, że ten tytuł nie będzie wybitny. Jestem ciekaw, kiedy u nas w Polsce pojawiają się, pojawią się pierwsze teksty pod tytułem no, że to jest nie, niesprawiedliwe, żeby porównywać. Jestem ciekaw, gdzie się pojawią pierwsze takie teksty. Jestem ciekaw, czy znowu będą polemiki na Twitterze, że nie ma recenzji obiektywnych. To może zmieńmy słowo obiektywna na rzetelne. Zróbcie rzetelną recenzję. A nie recenzję pod tytułem, no mój kumpel przyszedł, no nie grał w, w Diablo cztery, ale graliśmy razem, to jest nasza podróż przez grę. Nie, napiszcie rzetelną recenzję. Ale, kurde, przepraszam bardzo, no rzetelne się nie klikną, nie? Bo lepiej dać dupę wydawcy, niż dostać dupę od psychofanów, którzy przez pół roku będą z tobą gadali, że e, Starfield jest dobrą grą, że Diablo cztery jest dobrą grą, a potem powiedzą, no, no mogło być lepiej. I do, będą czekać do kolejnej gry od tych studiów, żeby tylko zrobić im dobrze. Naprawdę, ludzie. Nie mówię, żeby nie grać w te gry, ale miejmy jakieś standardy i miejmy wymagania. Jeżeli wychodzi wybitna gra, to porówny-, to równajmy do tej wybitnej gry. I to nie jest, słuchajcie, wybitna gra, że pracowała na nią pięćset sześćset osób jak przy G-, e, przy G T A czy przy Red Deadach. Nie. Po prostu ludzie rozwinęli to, co powinno być rozwinięte lata temu.
Naprawdę. Ja czy ja chcę, żeby gry robiły krok do przodu. Jeżeli chcemy, żeby gry robiły krok do przodu, to potrzebujemy rzetelnych recenzji. Nie obiektywnych, rzetelnych. Nie recenzji, gdzie recenzent omija fakt, że gra działa jak gówno, że i co innego obiecywali, co innego dawali. Nie. Potrzebujemy rzetelnych recenzji. Bo tylko takie rzeczy sprawią, że gry będą lepsze. Tylko takie rzeczy. A co wy na ten temat myślicie? Czy sądzicie, że ta cała zasłona dymna, która zaczęła się na zachodzie i pewnie do nas przyjdzie, jeżeli chodzi o jakość Dragon Age'a cztery, to jest po prostu już zasłona, która jest wcześniej budowana? Czy po prostu ja wyolbrzymiam i Dragon Age cztery nie będzie taką wpadką, na jaką się wydaje, że będzie? Piszcie w komentarzach i mam nadzieję, że będziecie mieli świetny weekend i dobry dzień. Pa, pa.